Ja się nazywam Wojciech Błaszczyk, w firmie LIW Care Technology zajmuję się trójkołowymi rowerami rehabilitacyjnymi pod nazwą HOP Trikers. To, co wyróżnia nasze trójkołowe rowery rehabilitacyjne, to ich wyjątkowa konstrukcja, bogate wyposażenie standardowe oraz szeroki wybór dodatków rehabilitacyjnych. Cechą wyjątkową naszych rowerów jest między innymi to, że wyposażone mogą być w akcesoria zapewniające stabilizację na przykład na wysokości klatki piersiowej lub miednicy. Z punktu widzenia przyszłego rowerzysty nasze spotkanie będzie kluczowe. Dzięki niemu dobierzemy odpowiedni rozmiar roweru, akcesoria rehabilitacyjne oraz dobierzemy właściwy napęd. Dojeżdżamy na terenie całego kraju, żeby rower, który zamawiacie, nie był kupowany w ciemno.